Cześć, szalom. Wezwanie Matko Kościoła. No tak, Kościół już mamy i to od dawna. Nie mówię o budynku, ale o wspólnocie. No, ale wspólnota czasami musi mieć dach nad głową i jakiś budynek. I Miriam jako matka opiekuje się tym kościołem, bo, bo właśnie matkom najlepiej idzie opieka. Prorokiem nie jestem, bynajmniej jeszcze, ale myślę, że roztacza nad nami ochronny płaszcz. Modli się za Kościół, czyli nas, i prosi za nami, byśmy nie oddalali się od Boga, a, a przybliżali i co najważniejsze, byśmy się zbawili, bo wieczność przecież długa i bez końca. I co bardzo ważne, kocha nas Kościół jako matka. I tą miłość czasem czuć. Zwłaszcza ja na Jasnej Górze. I ciągle nad nami czuwa. I sprawuje opiekę z naciskiem na słowo ciągle. Pomyślmy, że jej się to nie znudziło i, i nie zniechęciło ją to, co dzieje się na świecie. Nas pewnie już dawno by zniechęciło. Widzicie, ona jest inna niż przeciętny obywatel. Owszem, ja jako duch ma inny punkt widzenia, ale pomagała i w ciele pierwszym apostołom. Ta Miriam to naprawdę ma silną wolę, siłę wytrwania. Większość już by z nas się poddała. To tyle. Shalom, papa i nie poddawajcie się. Pa.